Serdecznie witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Dzisiaj ostatni lot się odbył u nas z miejscowości, jak to się nazywało, Mirek?
Lukał.
Lukau, 250 km do mnie. Pogoda jest bardzo nieciekawa. Wszystkie oddziały w koło mają straszne bomby. Pojedyncze gołębie. No u nas nie jest tak źle. Ja przeczekałem, puściłem gołębie o godzinie 10:30, jak błysnęło słońce. No z 5 minut gołębie zawirowały,
Dlatego widzisz,
ale ładnie odeszły i lot nie był taki zły. Dzisiaj koledzy na locie, przyjechała do mnie skierowana komisja z okręgu. Dla tych wszystkich niedowiarków, że mówią, że Palarski łapie gołębie i wkłada do klatki i kładzie na anteny. Zaplombowali zegar, sprawdzili wszystko, sprawdzili anteny. Stałem koło nich, jak przyszły gołębie. Dzisiaj było tak, że jeden gołąb wyprzedził minutę wszystkie ptaki, a za chwilę wyłoniła się grupa. Na tą chwilę mam około 70 gołębi z 91 włożonych. Zaraz komisja będzie sprawdzała. Wszystkie gołębie będziemy łapać, pierwszą dziesiątkę i będą sprawdzać. Tutaj jest komisja, proszę się przedstawić, kolega.
Wojciech Szady, członek oddziału Gniechowice.
Pan.
Mirosław Pimek, członek oddziału Oława.
Czy wszystko było według regulaminu? Wszystko.
Ogólnie odbyło się wszystko według regulaminu, także ptaki przyleciały, odbijane zostały, także
Proszę powiedzieć, ile gołębi odbiło się w sekundzie, bo siadł jeden, a później grupa zawinęła, walnęła.
no, po minucie siadła cała taka grupa, odbiły się chyba 11 w sekundzie i potem następne. Także jak schodziły, tak się odbijały.
Także koledzy, tu jeszcze są hodowcy z oddziału
Chocz i Kalisz.
z oddziału Chodzi Kalisz
To jest Kalisz, oddział Kalisz 097.
097, też byli świadkami, że tutaj nic nie było, żadnych machlojek, jak to ludzie mówią, że odłączam anteny, kable, czy wkładam do klatek i kładę na anteny. Stałem tu z nimi, przyszła grupa, pięknie siadły, każdy widział. Nigdzie nikogo nie było, wszyscy byli tu. Także zaraz spiszemy koledzy gołębie. No sezon myślę, że udany, jak dla mnie. Powiem, jak to wygląda i pokażę może, jak to wygląda, bo nie wszyscy sobie zdają sprawę, jak te gołębie mi przychodzą. Wejdę do góry i pokażę.
Gołąbki wyszły z tego kierunku. Dzisiaj my mieliśmy przyloty bardziej na północ. Dwa loty żeśmy zeszli niżej, dużo niżej na Gubin i Lukał. Ale na tamtym locie był strasznie silny wiatr, także przyleciała cała moja grupa gołębi typowanych, siadła później troszkę. I tak to, koledzy, wygląda. Gołębie wychodzą z tej strony, siadają na platformę. Tu jest parę ziaren. Walą od razu z góry i odbijają się. Nie trzeba żadnych odłączać zegarów, ani robić różnych rzeczy. Komisja tu już spisała protokół. Zaraz idziemy wyłapać gołębie. Pokażemy, jak ptaki wyglądają.
Tak porobione, czy nie?
Teraz będziemy wyłapywać 11 pierwszych gołębi.
Ty, no ten manel, ten, co stoi, to on będzie łapał, dobra?
<laughs> Edward. No widać, dały trochę z siebie. Skrzydła wiszą, ale dały radę. Pięknie siadły. Patrzyłeś na zegar, ile tam jest gołębi?
Teraz nie patrzyłem.
Nie patrzyłeś, ale to zaraz.
Ale ponad 60 było.
To ja idę po klatkę i będziemy wyłapywać. I dzisiaj już mają cele zamknięte, po ostatnim locie nie ma nagrody. Za tamten lot, że przeleciały, to muszą troszkę pocierpieć. Ale widać, że dały z siebie wszystko. Siedzą i śpią, nie? Aż się przewracały na antenach, jak walnęło, nie? Całą grupą.
99, jest on.
43,89.
Oddział.
04.
417, 21, tak.
Dobra, szukamy, łapiemy następne.
To weź go może tu wrzuć.
Tu go wrzucić, zasłoń drzwi.
No. I żeby ona sobie tu siedziała.
Komisja spisała protokół. Proszę pokazać. Czas przylotu, numery gołębi.
Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza. Podejdziemy jeszcze do zegara. Trzeba dać im trochę jeść, bo są wypompowane. Także
Pięknie się wyrabia.
pogoda się zrobiła piękna. Myślę, że z tą decyzją, z przeczekaniem do 10:30 to był traf w dziesiątkę.
Dlatego tak Środa Śląska jak puściła o 11 gołębie, to też chyba trafią, bo ta pogoda chyba coraz lepiej się wyrabia.
Ale inne oddziały w Trzebnicy czy gdzieś, nie? To pojedyncze gołębie.
Puścili rano i
Tutaj chłopaki dzwonili.
beznadziejnie.
Wszędzie beznadzieja. Czym szybciej oddziały puściły, tym było gorzej.
65 na 91.
Jest gołębi 65 na 91. I tak gołąbki siadały.
W tej pierwszej grupie chyba było z 23, nie? Albo i więcej. Nie, pierwsza grupa to było 33. Także koledzy, nie nagrywaliśmy lotu. Komisja sobie nie życzyła. Miało być wszystko według to po locie. Nagrywamy, robimy filmik, żeby wszyscy wiedzieli. Także koniec sezonu. Nie zapomnijmy teraz o to, żeby zadbać dobrze o gołębie, żeby się dobrze wypierzyły. Odpowiednie kuracyjki porobić, odrobaczyć gołębie po sezonie. Zrobić kurację na salmonelozę 14-15 dni. Ci, co robią pierwszy raz, to 21,
Były przetowe prawidłowo.
żeby to wszystko było dobrze. No nie jest to łatwy lot, z tego co
Zegar podłączony prawidłowo działa od samego początku, nie został ani razu wyłączony. Przelotowe prawidłowo.
kontrola sprawdzała dwa razy zegar, raz i przed samym przylotem drugi raz. Tak to wygląda, koledzy. Także pozdrawiam, życzę mistrzom, gratuluję mistrzom, wszyscy co w tym roku dobrze latali. Mistrzom Polski, mistrzom oddziału. U nas oddział Milicz nie zaliczył żadnej wtopy. Na pierwszym locie trochę był gorszy lot. Ci koledzy, którzy mało trenowali, to im tam brakowało po 20-30%.
Prawidłowo lot okazał się szczęśliwy dla oddziału, lecz nie dla gołębi. Kolegi tylko tam robili to.
Wszystko, Mirek, tam się zgadza?
Tak, wszystko się zgadza, wszystko jest ok, także zaraz podpiszesz i my będziemy uciekać.
No, koledzy byli wczoraj jeszcze na wkładaniu gołębi. Odbierali wszystkie gołębie. Wkładanie też odbyło się bez żadnych zastrzeżeń.
Tak, prawidłowo, także no, wszystko w porządku.
Wszystkie numery się zgadzały, wszystko. Gołębie były zapakowane, także niech nie słyszę historii, że wyciągają klatki.
Że podpłacam, że wypuszczają prędzej. Na dwóch ostatnich lotach
Dominik, bardzo bym Cię prosił o podpis i...
już tylko skończę, na dwóch ostatnich lotach było jeszcze tak, że Wrocław Długołęka puszczała gołębie razem z nami, oni prędzej, my po nich po 20 minut, ale konwojenci i kierowcy czekali, sprawdzali kabinę, czy wszystko jest dobrze. Także było bez żadnych zarzutów, nie było żadnych wyciągania, pieprzenia. Nie lubię takich ludzi, co jak już człowiek stara się, chodzi przy tym wszystkim, uczy gołębie. Ja po każdym treningu karmię na tych antenach. One mają już tak od młodego, są przyzwyczajone, że od razu walą na klapę. No i tak to wygląda. Zapraszałem wszystkich na każdy lot. Cały czas było wielu hodowców, każdy widział, jak się to odbywało. Także nawet na wspólnym gołębniku spotkałem prezydenta Krzysztofa Kawalera i poprosiłem go również o to, żeby chciałbym mieć kontrolę na ostatnim locie, żeby tym niedowiarkom pokazać, jak to wszystko. No a że dzisiaj akurat wyrwał się jeden gołąb z grupy i odbił się pierwszy i za chwilę walnęła cała grupa, no to tak bywa, no. Widocznie wychowałem jakiegoś czempiona. Także pozdrawiam hodowców, dobry lot.